Ten obrazek, który tu za mną widzicie, to jest widok z mojego okna. Nazwijmy to z mojego domowego <laughs> biura, ale nie mówię Wam tego dlatego, żebyście mi zazdrościli, że mam fajny widok, tylko dlatego, że chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o uprawie rododendronów. A Wy w tym czasie będziecie sobie mogli popatrzeć na pięknie kwitnące krzewy. Zaczynamy. Wypadałoby chyba zacząć od wyjaśnienia, czy różanecznik i rododendron to to samo. No, nie do końca, bo każdy różanecznik jest rododendronem, ale nie każdy rododendron to różanecznik. I skąd ta różnica? No, rododendron to jest łacińska nazwa, która jest nazwą całego rodzaju, całej grupy roślin. I po polsku jest ona po prostu często stosowana zamiennie z nazwą różanecznik, ale tak naprawdę to jest różanecznik, ale do rodzaju rododendron zaliczamy również inne rośliny, a są to azalie. Tak jak tutaj azalie japońskie, a także azalie wielkokwiatowe. I wszystkie te rośliny zaliczają się do rodzaju rododendron. A czym się różnią azalie wielkokwiatowe od japońskich? No, to są azalie japońskie. One zazwyczaj są nieduże, mają pół metra, czasami do metra, ale tak bardziej 80 centymetrów bym powiedziała. I kiedy kwitną, to to jest po prostu jedna wielka, kwitnąca kopułka. A azalie wielkokwiatowe mają tych kwiatów nieco mniej, są znacznie wyższe. No i taka bardzo istotna różnica to liście. Azalie wielkokwiatowe mają dużo większe liście, sezonowe, zawsze. Natomiast azalie japońskie mają takie liście ciemnozielone, skórzaste i one w łagodniejsze zimy też są zimozielone, tak jak u różaneczników. No, chyba że jest bardzo mroźno, to wtedy te liście są ścięte przez mróz i opadają i odrastają w kolejnym sezonie, ale zazwyczaj są jednak zimozielone.
Różanecznik to jest taka roślina, którą chyba każdy zna i mnóstwo osób bardzo lubi różaneczniki i chciałoby sobie takiego różanecznika koniecznie w ogrodzie posadzić. Najlepiej na środku trawnika przed domem. No, trochę rozumiem, no bo jest to roślina szalenie efektowna. Jak kwitnie, no to wiadomo, wygląda fantastycznie, ale wygląda też fantastycznie nawet jak nie kwitnie, bo jest duża, ma ciemnozielone liście, błyszczące. No, te akurat nie są błyszczące, bo stoję pod sosną, która <laughs> właśnie pyli, więc <laughs> są trochę opylone. No i jest to roślina zimozielona i to jest coś, co bardzo, bardzo sobie w Polsce cenimy, kiedy nasza zima jest dość długa i sezon wegetacyjny w miarę krótki, no to każda zimozielona roślina jest na wagę złota. No więc z jednej strony rozumiem, że ktoś chce sobie ją mieć na trawniku i patrzeć na nią zawsze i żeby podkreślała jakieś wspaniałe wejście do domu. No ale efekt jest taki, że potem są one sadzone w kompletnie bezsensownych miejscach, gdzieś na wypalonej słońcem patelni. No i one nie będą szczęśliwe w takim miejscu, bo one zupełnie nie lubią takich warunków. Różaneczniki są dość wymagające. One lubią osłonięte miejsca, zwłaszcza że nie jest to roślina tak stuprocentowo mrozoodporna. Oczywiście te, które są u nas w sprzedaży, no to zazwyczaj są to wyselekcjonowane odmiany odporniejsze, no ale nie ma stuprocentowej gwarancji, że one każdą mroźną zimę przeżyją. Są nieco wrażliwe i już choćby... Wow! Ale trzmiel! I już choćby ze względu na to trzeba je posadzić w osłoniętym miejscu, żeby słońce nie parzyło tych liści. W ogóle cała roślina dużo lepiej czuje się w takim miejscu jak tutaj, gdzie jest jasny cień, półcień, gdzie to słonko prześwieca tylko przez gałęzie, a nie wypala całą swoją siłą w południe. Poza tym różanecznik jest też wybredny, jeżeli chodzi o podłoże. To podłoże powinno być dość żyzne, przepuszczalne, to nie może być żadna zbita glina. To musi być też podłoże dość wilgotne, ale nie mokre, bo jaśnie Państwo nie może stać w błocie. No i co najważniejsze, jeżeli różanecznik ma sobie poradzić, dobrze poradzić, to to podłoże musi być kwaśne, to znaczy o takim odczynie między 4 a 5 mniej więcej. Jeżeli nie wiecie, jaki jest odczyn podłoża u Was w ogrodzie, to trzeba to sprawdzić. Można w sklepie ogrodniczym kupić sobie taki bardzo prosty tester i w ciągu kilku minut tak naprawdę sprawdzić, jaki to jest odczyn. Może nie jest to super dokładne określenie, ale powiem Wam raczej, czy to jest podłoże o odczynie 4 czy 6. Bo w zasadowej glebie różanecznik będzie miał spory problem. Najpierw te ciemnozielone liście zaczną się robić takie jakby bledsze, a potem w ogóle żółte i zostaną tylko widoczne takie ciemnozielone żyłki. I to coś nazywa się chlorozą i jest oznaką głodu. I może być oznaką takiego zwykłego głodu, to znaczy, że ziemia jest skrajnie uboga i po prostu roślina nie ma składników pokarmowych.
Ale może być to też sytuacja, że tych składników pokarmowych jest mnóstwo, tylko odczyn gleby jest nieprawidłowy i różanecznik nie jest w stanie tych składników pokarmowych pobierać. To znaczy w ogóle są wyjątki, bo są różaneczniki, które wolą bardziej zasadowe podłoże, no ale tak jak mówię, to są wyjątki, te różaneczniki nie są u nas tak popularne i te klasyczne, o wielkich głowach, najbardziej znane i lubiane, no to te zdecydowanie podłoże kwaśne poproszą. A w ogóle a propos podłoża, to jeszcze dobrze by było wiedzieć, że różanecznik ma całkiem niedużą bryłę korzeniową i taki wielki krzew wcale nie ma tak wielkich tych korzeni, jak można by się było tego spodziewać. Ma to swoje plusy, bo na przykład całkiem łatwo jest różaneczniki, nawet dość duże, przesadzić, bo no, można ten system korzeniowy ogarnąć. No ale ma to też swoje minusy. Po pierwsze jest on bardziej narażony na przemarzanie oczywiście, ale ponieważ on jest też dość płytki, to różaneczniki bywają wrażliwe na suszę. I to jest również kolejny powód, dla którego nie należy sadzić różaneczników w słońcu, bo większość tych korzeni, które czerpią wodę z gleby, są położone dość płytko. I ta wierzchnia warstwa gleby bardzo szybko przesycha, w słońcu zwłaszcza. No i roślina jest narażona na takie właśnie niedobory wody. I to jest też przyczyna, dla której po pierwsze teren przy różanecznikach powinien być zawsze dość dobrze wypielony, żeby te korzenie... O! Trzmiel! O, malutki. I dlatego... O matko, wybił mnie w ogóle z wątku. I dlatego teren koło różaneczników powinien być w miarę dobrze wypielony, żeby te korzonki płytko położone nie miały konkurencji. No i też dobrze jest ziemię wyściółkować całkiem grubą warstwą kory. Wtedy jest szansa, że więcej tej wody się zachowa, nie będzie tak bardzo parować, no i te korzenie będą miały co pić. Powiedziałam już, jakie to one są kapryśne i wymagające, to teraz może co nieco o pielęgnacji, która dla odmiany jest całkiem prosta. Jak już różanecznik ma zapewnione to odpowiednie podłoże i stanowisko i wodę, no to już jest zadowolony i nie trzeba tak bardzo dookoła niego skakać. Ważną bardzo rzeczą jest ułamywanie przekwitniętych kwiatostanów. Te jeszcze troszkę pokwitną, ale jak już te kwiaty zaczną opadać i tak wyglądać jak mokre szmatki i część z nich już w ogóle się obsypie, to całą tę część trzeba wyłamać.
Wyłamuje się to palcami, nie obcina się tego sekatorem, bo one same się odłamią. Trzeba lekko nacisnąć i one w odpowiednim miejscu, zazwyczaj w odpowiednim miejscu, pękają tuż nad pojawiającymi się, wyrastającymi pod kwiatostanem kolejnymi młodymi pędami. Po co się to robi? No po to, żeby roślina się nie wysilała na zawiązywanie nasion, które tutaj mogłyby być, tylko właśnie, żeby całą energię poświęciła na wzrost i na rozwój młodych pędów i na zagęszczanie się. Poza tym, no standardowo, tak jak innym roślinom, przyda im się też nawożenie, ale to jest naprawdę wszystko. Nie trzeba ich nawet specjalnie przycinać, no chyba że zachodzi taka konieczność, bo różanecznik zrobił się za wielki, ale to chyba super mieć wielkiego różanecznika, albo po prostu gdzieś wchodzi w jakieś miejsce, zarasta, no i trzeba go ograniczyć. Wtedy takie cięcie wykonuje się wczesną wiosną, najlepiej w marcu albo w kwietniu, jeszcze nim się rozpocznie sezon wegetacyjny. Natomiast trzeba liczyć się z tym, że jak go obetniemy, to w danym sezonie kwitł nie będzie, dlatego że kwiaty różaneczników zawiązują się w minionym sezonie, to znaczy te kwiaty, które teraz tak super wyglądają, to ich pąki zawiązały się już w zeszłym roku, więc jeżeli obetniemy wiosną taki pęd, żeby z jakiegoś powodu ograniczyć roślinę, no to ona po prostu nie zakwitnie. Na koniec jeszcze mały pro tip. Jak kupujecie różaneczniki, to kupujcie takie już w pełni kwitnienia, rozwinięte. Dlatego, że te pąki kwiatowe potrafią nieźle oszukać. Czasami, to zależy od odmiany, niestety nie ma reguły. Czasami jest tak, że w pąku one są bardzo, bardzo ciemne, a potem się rozwijają i są znacznie jaśniejsze. Fioletowe potrafią być w pąku bardzo, bardzo ciemne fioletowe, a potem rozwinąć się do bardzo jasnego fioletu, ale czasami są fioletowe w pąku i rozwijają się i również są fioletowe. Są takie odmiany, na przykład taka bardzo stara, bardzo popularna i dość wczesna odmiana Cunningham's White. Ona jest biała, ale w pąku te jej kwiatuszki zamknięte jeszcze są różowe. No a na etykietkach nie zawsze można polegać, bo one czasami po prostu są średnio zrobione, czasami zdjęcia wyblakną na słońcu, więc jeżeli nie macie pewności, że jakaś tam konkretna odmiana ma taki kolor, jak Wam pasuje, to kupujcie wtedy, kiedy są w pełni kwitnienia. I jeszcze jedno, jak komponujecie rabatę z różaneczników, Różaneczników i azalii, to warto jeszcze coś tam z innego gatunku im dołożyć, żeby się fajnie komponowało. I fajnym pomysłem są na przykład pierisy, kiścienie i kalmia, a na dół rabaty można posadzić na przykład, no tak jak tutaj jest bluszcz, ale może być też pachysandra albo golteria. To są takie zimozielone krzewinki i też super razem wyglądają. Ode mnie to chyba wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.